Pierwsze fakty i tło wydarzeń. W dniu trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Prokuratura Rejonowa Gdańsk-Śródmieście na podstawie zawiadomień między innymi od senator Magdaleny Biejat wszczęła śledztwo dotyczące przejęcia kawalerki od Jerzego Ż. Przez Karola Nawrockiego. Dochodzenie dotyczy podejrzenia oszustwa, sprecyzowanego doprowadzenia pokrzywdzonego do niekorzystnego rozporządzenia prawem własności mieszkania o wartości stu dwudziestu tysięcy złotych za pomocą wprowadzenia w błąd co do zapłaty i opieki nad właścicielem. Dokumentacja zebrana przez prokuraturę obejmuje między innymi wypisy z ksiąg wieczystych, pełnomocnictwa, umowy przedwstępne, dane medyczne Jerzego Ż., korespondencję MOPS i D P S oraz protokoły sądowe. Drugie zawiadamiający i zakres podejrzeń. Zawiadomienie złożyła senator Magdalena Biejat, prywatny obywatel oraz prezydentka Gdańska Aleksandra Dulkiewicz. Przedmiotem badania jest okres od stycznia dwa tysiące dwunastego roku do marca dwa tysiące siedemnastego roku, podczas którego, zdaniem organów, pokrzywdzony schorowany, osłabiony osiemdziesięciolatek miał zostać zmanipulowany, by przekazać kawalerkę w zamian za obietnicę opieki, która jak ustalono nie została spełniona. Trzecie zakwestionowany czyn artykuł dwieście osiemdziesiąt sześć paragraf jeden K K oszustwo. Ustawowy typ kwalifikowany oszustwa przewiduje karę od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. Kluczowe elementy czynu to wprowadzenie Jerzego Ż. W błąd względem zapłaty i opieki, jego wpływ na niekorzystne rozporządzenie własnością mieszkania, świadomy zamiar osiągnięcia korzyści majątkowej przez Nawrockiego. W praktyce sądów powszechnych czyn ten bywa określany jako oszustwo celowościowe dokonanego dla zysku i realizowanego ze świadomością wyrządzenia pokrzywdzonemu szkody. W razie potwierdzenia zarzutów, Nawrockiemu grozi maksymalnie osiem lat więzienia. Czwarte argumenty notarialne i proces wniesiony do D P S. Dowód materialny, umowy sprzedaży, pełnomocnictwa zostanie skonfrontowany między innymi z relacjami świadków, dokumentacją D P S oraz ekspertyzami dotyczącymi stanu zdrowia i zdolności rozumienia umowy przez Jerzego Ż. Rola notariusza, zabezpieczenie poufności czynności oraz obecność świadków przy umowach mogą stać się elementem obrony, jako dowód braku złej wiary czy obrońcy działania zgodnego z prawem. Piąte precedensy sądowe. Polskie orzecznictwo, na przykład sprawa druga K dwieście dwadzieścia dwa osiemnaście z dwa tysiące osiemnastego roku, potwierdza, że oszustwo z artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć jeden to przestępstwo umyślne, wymagające procesu wprowadzenia w błąd oraz uzyskania majątku pokrzywdzonego.
W precedensowych decyzjach sądów czyn ten uznawany był, choć zawierał pozorną dobrowolność darowizny, jeśli zachodził świadomy wpływ na przykład na bazie fałszywych zapewnień lub zatajenia istotnych faktów. Sądy orzekały skazania nawet przy obecności notariusza, jeśli wykazano, że przemoc psychiczna, wyzysk czy manipulacja wpłynęły na decyzję pokrzywdzonego. Szóste reakcje polityczne i publiczne. Wniosek senator Biejat uzasadnia się ochroną osób starszych i przeciwdziałaniem nadużyciom. Krytycy Nawrockiego wskazują, że brak dotrzymania obietnic opieki może dowodzić winy. Równocześnie obóz Nawrockiego zapowiada, że przedstawi dowody transparentności całej transakcji. Siódme wnioski. Śledztwo rozwija się w oparciu o szczegółowe akta notarialne, dokumentację D P S, M O P S i stan zdrowia Jerzego Ż. Kluczowe będą opinie biegłych dotyczące zdolności rozmówcy do pojmowania skutków umowy, a także czy proces zawarcia umów nie był wymuszony ani zmanipulowany. Z perspektywy prawa karnego, jeśli postawy strony oskarżanej potwierdzą złe intencje i oszustwo, obok zwrócenia majątku grozić może kara pozbawienia wolności do ośmiu lat. Natomiast skuteczna obrona może opierać się na domniemaniu dobrych intencji, transparentności czynności oraz braku istotnej dysproporcji wartości w zamian za świadczenia opiekuńcze. Komentarz naukowy i prawny. Psychologiczny kontekst oszustwa. W krajowej literaturze podkreśla się, że oszustwa wobec osób starszych często wiążą się z wyzyskiem ich deficytów poznawczych. Notarialna rola ten dotąd, choć możliwość zawarcia umowy w kancelarii daje pozory legalności, nie wyklucza potrzeby sprawdzenia, czy informacje były w pełni przekazane pokrzywdzonemu. Przykłady z orzecznictwa. Orzeczenie drugie K dwieście dwadzieścia dwa osiemnaście potwierdza możliwość uznania za oszustwo nawet przy manipulacji niematerialnej, celowym wprowadzeniu w błąd lub świadomości działania na szkodę. Podsumowując, sprawa kawalerki Jerzego Ż. to złożony przypadek mogący odzwierciedlać istotny problem prawny, czy legalność czynności gwarantowana przez notariusza wystarcza, gdy istnieje podejrzenie manipulacji i złamania obowiązków opiekuńczych. Nadchodzące decyzje prokuratorskie i sądowe wskażą, jak głęboko w polskich realiach notarialnych weryfikuje się mechanizmy ochrony osób starszych przed oszustwem. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.